Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku o nazwie Słowo Klucz. Oczywiście też będzie screen, nie będę robił losowania na laptopie, ponieważ tak jak mówiłem, komputer jest zepsuty, ale w sumie też nawet tak, czemu nie, to są takie krótkie konkursiki, więc myślę, że scream będzie odpowiedni. Więc jedyna uwaga do mnie jest taka, że jak podaję jakieś hasło, to po prostu go nie zmieniajcie. Starajcie się, na przykład jak mówię, teraz aktualne hasło było królik, to nie możecie zmienić na króliczek, królikowi, czy takie różne, tylko po prostu zawsze musi być w środku, tak jak powiedziałem, wtedy będę mógł sobie to fajnie wylosować, bo były tylko 4 komentarze prawidłowe z napisem królik, także starajcie się pisać hasło tak jak ja mówię i coś do niego dołożyć, załóżmy jest historyjka, a w tej historyjce jest włożone to hasło, załóżmy, wiecie, nie musi być idealnie pasować do tej historyjki, także tyle z moich uwag i patrzajcie, kto tam wygrał i gratulujcie i bawimy się dalej, oczekujcie kolejnych słów kluczy i co, widzimy się w kolejnych filmikach.